Witajcie kochani, to Meri.
I Mario. I tym razem taki...
Kolejny miks. <laughs>
Tak, tym razem składający się z superlinii i Maxi Cash Party po obu stronach.
Tak, czyli próbujemy, tak, próbujemy super linię i Maxi Cash Party. Zobaczymy, czy coś tu nam wpadnie, jak myślisz?
No, w końcu by mogło.
Dobra, jedź pierwszy, kochani.
Dobra. Ja to sobie chyba zacznę.
Dobra, to trzymajcie kciuki.
Ja sobie zacznę od tej bardziej czasochłonnej zdrapeczki.
No to nasze zdrapencje, widzicie, jakie są.
Dobra, i postaram się ją w miarę sprawnie ogarnąć. I co, szukać będziemy sakiewki. Na razie żadna linia się nie stworzyła, także
Mhm.
tutaj jedna sakiewka tylko była. Klapeczki, klapeczki, to wiem, że na pewno się pojawiały, ale tylko niestety raz. Kolejna jest piłeczka. Piłeczkę też sztuk raz. Niestety leżaczek. No leżaczek również jest. Nic się nie chce dublować.
<laughs>
Tęcze. Tęczy to nie ma w ogóle.
No nie.
Niestety. Diament. Diament też jakoś taki symbol, który niespecjalnie mi się kojarzy.
O mama.
Arbuzik również brak.
Nie, no nie.
Co to się dzieje?
A mówiłeś numerek drapki?
Dzwonek. Numerek zdrapki jest czterdziesty piąty.
Aha.
Dzwonka to też nie ma niestety. Ile pustych symboli.
Jeju. Okulary.
Okulary, no okulary są. Ale też znowu tylko raz.
<laughs>
Ostatnie dwa symbole. No mam nadzieję, że coś tutaj wreszcie będzie. Łódeczka.
Mhm.
Łódeczkę mamy jedną, drugą, trzecią.
O, baloniki poproś.
Tak, baloniki bym poprosił, ale czy...
<laughs>
Nie, dali krabika. A krabik nam tu linii chyba nie zbuduje. Występuje wiele razy, ale linii niestety nie ma.
Mm, kurczę.
No cóż.
Ja. <laughs> Przez te nasze pustaki to, kochani, będziecie chyba przestawać nas oglądać, bo kurczę, żeby coś fajnego wydrapać, to ciągle puste, puste, gdzie by nie kupił.
Albo my w końcu przestaniemy nagrywać, bo...
Albo my <laughs> nie będziemy nagrywać. Yy, moje superlinie z numerkiem trzydziestym trzecim. Tak robi dobrze, nie?
Tak.
Dobra. Też nie mam żadnej linii, jak widzicie. Co teraz szukamy? Biedroneczkę. Tu mamy biedroneczkę. Tu jest jeszcze biedroneczka. A tu jest pół biedronki, to więcej nie mamy. Następne to jest arbuzik.
Właśnie.
No właśnie to pół biedronki się znalazło. Czyli pół biedronka.
Możesz się skompletować.
O, okularki jakby dali. Wow, by było superancko. Albo popcorn. <laughs> Teraz mamy kluczyk. Kluczyk jest tutaj.
Na razie odkrywają inne symbole.
Tutaj, tak jest i tu. Teraz mamy słonika. Tu jest słonik. O, albo gwiazdka. Tu słonik.
Tak, lista życzeń się wydłuża.
<laughs> I tu słonik. Teraz mamy dzwonek. Dzwonek jest tutaj. I tu. No i tu.
To są symbole, których ja nie miałem.
Mm, no widzisz. Kwiatek. A, tutaj się tak tworzy, zobacz.
Tak, tak, czyli tak na zachętę.
Takie różne kompozycje, że tu możesz z tym, z tym, nie?
Tak, tak, to na zachętę, tak.
No, czekaj, kwiatka wydrapałam chyba całe wszystkie już. Teraz cytrynka. A, to krabik nie będzie. No, to też.
No, okularki to też by już trzy linie budowały.
No, o właśnie, no właśnie. Mhm, ale trochę ich było, nie? Teraz co? Zacznie się tak, że będzie pustakowo do końca? <laughs> Tęczy nie ma.
No, na razie tęczy nie widać.
Monetka.
Chyba też nie.
No, tak jak u ciebie widzisz. Teraz co?
Ale przemyślane.
Czy my mamy, czy my mamy kości?
Nie.
Też nie. No patrzcie, parę dało na pocieszenie. I piłeczka, która pewnie nic tu już nam nie daje. Oczywiście, że nie. Moja też zdrapeczka z numerem trzydziestym trzecim jest pusta. Brawo my, co? Kurczę, jak my zarabiamy.
No.
<laughs> Na lotto.
Rewelacja.
Na lotto.
Rewelacja. No nic, ja mam Maxi Cash Party z numerem dwudziestym czwartym.
No.
Zobaczmy, może się uda w końcu ten pliczek poszukać.
No, oby.
Ale na razie odkryjemy sobie wygrywające liczby. A jest to szóstka, dwadzieścia pięć, czterdzieści dwa, trzynaście oraz trzydzieści. Dobrze, i czy my tutaj coś porównamy i dopasujemy? trzydzieści osiem, czterdzieści jeden nie, trzydzieści cztery również nie, dwadzieścia dziewięć, siedemnaście, nie chcę nic pasować, dwadzieścia sześć,
No dajcie, dajcie.
osiem, no żeby tyle, dwadzieścia osiem, siedem i piętnaście.
<laughs>
No na razie dwie linie poszły i nic z tego.
Mm.
dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden, no nic, nic, zupełnie, trzydzieści dwa, dziewiętnaście i dwanaście.
Nie.
No cóż, ostatnia linia szansy.
No.
Piąteczka niepasująca, trzydzieści jeden niepasujące, trzydzieści pięć również niepasujące, dwójeczka nie i ostatnie dwadzieścia trzy niepasujące.
Nie no. Ja, kurczę.
Ja nie wiem, czy się śmiać, czy się czy płakać.
To, to już przestaje być powoli śmieszne.
<laughs> Boże. Dobrze, ja mam z numerkiem czwartym. No i patrzymy, czy tutaj chociaż coś da na tym odcinku, jakaś wygrana padnie, czy nie, bo już wkurza mnie to. trzydzieści dziewięć, piętnaście, jeden, siedemnaście i dziewiętnaście. czterdzieści dwa, niestety, osiemnaście, już widzisz, nie, co się dzieje,
Się pytamy, gdzie te pełne zdrapki?
dwadzieścia jeden, trzydzieści trzy, czternaście, trzynaście, siedem, mogła być tu jedynka przed,
To zapewne.
<laughs> pięć, trzydzieści cztery, dwadzieścia trzy, czterdzieści jeden,
Coś kiepsko to widzę.
no ja też, szesnaście, jedenaście, trójeczka, trzydzieści dwa i ostatni <laughs> rządek ja.
No wredo to jedna.
Czy zaskoczy, czy nie zaskoczy? dwadzieścia cztery, trzydzieści sześć, dwa, <laughs> ja jedynka, no.
<laughs> Ostatnie dwa pola.
dwadzieścia dwa i ostatnie, kochani, dwadzieścia osiem.
No nie zaskoczyła.
O, niestety, kochani, kolejne pustaki u nas, kolejne pustaczki, niestety, co to są za zdrapki?
Normalnie całe morze pustaków.
Gdzie by nie kupił, kurczę, to zawsze jest to samo. <laughs> My nie notujemy, nie?
Wiecznie pusto. Nie.
Wygrane ile przegrane, nie, lepiej nie. <laughs> Także, kochani, kończymy na tym, z tym odcineczkiem. Zapraszamy na kolejny. Mam nadzieję, że tam coś, że może tam coś wydrobiemy, nie?
Że już będą szczęśliwsze? No.
<laughs> No. Także buziaczki przesyłamy Wam, kochani. Pozdrawiamy. Dużo zdróweczka.
I do zobaczenia wkrótce.
Trzymajcie się. Pa, pa.
Pa.